Aha, to sobie rozjebała ta babka, kurwa, w tym, nie? Na YouTubie, co ci ten pseudoklip, kurwa, nie? Co ona ten odjebała, kurwa. Tym autem, kurwa, w tym kodzie, nie? I się wyjebała i zdechła jeszcze.
Piu, piu.
Kurwa, nie strasz, nie strasz, bo się, no. Ten już napierdala. No, a, kurwa, o, wal! Piu, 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 piu. O kurwa, na dół spadłem. Zjebała mi się ta. Żaba mnie goni, czy mi się wydaje? O lol. Fajnie użył Mindtricka. <laughs> Chcę to żaba teraz ma. Jak poleciał! Zamrożony był.
A. Założyłem.
<laughs> No kurwa, no dzisiaj dałem zbyt S mecze, poza tym jednym kurwa spoconym. <laughs> Znów też był dra.
Nie, nie wiem, boska co mam wziąć, czy przegrać.
No to wiesz, oni się muszą postarać.
Może... Nie, nie, no nie. Nie chcę się. Nie, może Grievous.
Goebbels, Goebbels, Goebbels. W sumie o nim jeszcze nie było tak nic chyba poza jakąś książką, nie? W uniwersum. Skąd on się wziął w tym trzecim epizodzie, nie? <laughs>
On wziął, to nie wiem. Znaczy, ja czytałem o nim komiks generalnie, skąd się wziął jako Grievous, nie?
A no.
No to tam historia tego jest fajna w komiksie. Tam gdzieś
Tak w ogóle naszczuli na tych Jedi, nie? Że niby ich wina wszystko, że coś tam tam.
A, ta. I tam go Dooku przerobił elegancko, nie?
Fajnie. Nic nie zadziałało ani jemu, ani mi, kurwa. Gdzie on jest? No nie, zjebałem się za nim. O, mały gnój. <laughs> Podrzuł, kurwa! <laughs> A ten go zostawił, w chuj! No ta, tak by jeszcze ucieka, kurwa. A, stoi jak pałąk. Ja pierdolę.
Ależ użył trzeciej umiejętności.
Każdy nie może nawet zbalansowanych przeciwników, nie? Nie taki, że się pocimy w chuj, ale taki, kurwa, nie wiem, normalnych. Nie ma takich chyba.
Anakin użył potężnej umiejętności.
<laughs> W chuj. Na początku to by, kurwa, go tam, wiesz, <clears throat> jak go dodali, to by rozjeba cały team, kurwa, sama teraz to, kurwa, <laughs> jedną osobę rozjeba, ten problem.
Nie, no dlatego.
Ty masz w sumie lepszy blok karabinu niż ja łapami.
Teraz będzie przejebane w sumie.
Dobra.
O, może jedną przegramy nawet, no. Też kurwa coś śmiem w to wątpić. <laughs>
Tak. Trzeba to przemyśleć dobrze, jak to rozegrać, nie?
Na pałę jak. <laughs> Gdzie oni są? Aha, za tym, tak?
Biegają gdzieś tam. Mhm.
Ej, kurwa, on to sam jest, a Anakin gdzieś poszedł w pizdu. Bewun, halo, wskocz do góry normalnie jak człowiek. Ja pierdolę, co za ludzie. Cofnij za tego gula, to cię nie przyciągną mniej więcej. No, kurwa. My tree. O kurwa, wyszło. Kolejny co nie wyszło. Aha, <laughs> dobra, kurwa, mogli nas tak poprzyciągać i zajebać, że ja jebę. Ja pierdolę, nie, to już jest nie do wiary, nie?
Jasno.
<laughs> No ale tak, niskie levele. Chociaż niektórzy na pierwszym potrafią być spoceni jak popierdoleni, kurwa, nie?
O ja pierdolę.
Z parę takich mamy. <laughs> Jaszczur.